Swoje życie poświęcił bezinteresownej pomocy innym. Jako laryngolog leczył pacjentów z różnych klas społecznych i różnych narodowości. Choć trafił do getta, nie przestawał pomagać cierpiącym. Po wojnie nadal prowadził praktykę lekarską, ale interesował się też kulturą i sztuką. W Piotrkowie, rodzinnym mieście doktora Zygmunta Tenenbauma, odsłonięto dziś poświęconą mu tablicę. Katarzyna Zajda. W tej kamienicy przy Alei 3 Maja 23 Zygmunt Tenenbaum urodził się, a później prowadził swoją praktykę lekarską. Dziś podczas uroczystości odsłonięcia pamiątkowej tablicy mówiono o nim człowiek niezwykły. Wyznawał zasadę, że pomoc trzeba nieść każdemu i tej dewizy nigdy nie złamał, ani w czasie wojny, gdy był w getcie, ani w trudnych czasach po wyzwoleniu.
To jest przykład takiego lekarza niezwykle ofiarnego, bezinteresownego. Był jedynym laryngologiem w okresie przedwojennym, ale również w czasach powojennych. W pierwszych latach to na nim spoczywały główne obowiązki w zakresie nie tylko laryngologii, ale przecież wszyscy wiemy, że lekarzy było zawsze zbyt mało i on był taką postacią, na którą zawsze można było liczyć.
Towarzystwo Przyjaciół Piotrkowa postać i działalność doktora przypomina mieszkańcom nieprzypadkowo. W tym roku przypada 125. rocznica urodzin Tenenbauma i 800-lecie miasta. Zygmunt Tenenbaum był nie tylko lekarzem z powołania, ale również lokalnym patriotą i miłośnikiem sztuki.
Organizował w okresie międzywojennym i także po wojnie na przykład plenery malarskie. Byśmy go dzisiaj mogli z powodzeniem troszkę przyrównać do działań, które swego czasu prowadziła taka placówka jak Biuro Wystaw Artystycznych czy dzisiejszy Ośrodek Działań Artystycznych.
Zgromadzone przez doktora Zygmunta Tenenbauma zbiory, zgodnie z jego wolą po śmierci, zostały przekazane miastu i trafiły do muzeum. Dziś zbiory pocztówek, obrazów prezentowane są na wystawie.
Rzeczy przekazane przez doktora Tenenbauma dla Piotrkowskiego Muzeum mają wartość olbrzymią, bezcenną wręcz. Uważam, że tak jak i meble, ale przede wszystkim obrazy przekazane przez pana doktora, w tym 9 obrazów Nikifora Krynickiego, jest rzeczą fenomenalną.
Doktor nie tylko gromadził zabytki i dzieła sztuki. W latach 70. publikował teksty o mieście pod tytułem Gawędy o dawnym Piotrkowie.